Święta Wielkanocne to wyjątkowy czas, w którym symbolicznie świat przyrody, obrzędy religijne i tradycja ludowa splatają się w jedno, a chrześcijanie świętują zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią.
Jaja.
Bogusa!
A jeszcze do tego Chrystusa.
Witaj.
Do swej ręki. Kościoła. Idź
I Pan
poświęcić.
Włóż szyneczkę, kilka jajek.
Właśnie babki też kawałek.
Niesie kiełbasę, jaja.
Nie zapomnij. Chrzanu czasem.
Życzymy wszystkim
Wesoły, pełny nadziei.
I wiary. Świąt Wielkiej Nocy.
Spędzonych wśród srebrnych baśni i kochającej rodziny przy wspólnym stole.
Smacznego jajka!